Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Game Troll TV, w którym zobaczycie grę o niezwykle skromnie brzmiącym tytule, a tytuł ten to Najlepsza gra o psach. Muszę też przyznać, że jakoś nie było mi dane grać w najlepszą grę o kotach, czyli poprzednią wersję tej gry, więc tym chętniej sięgnąłem po najlepszą grę o psach, ponieważ dużo osób do mnie pisało, że nie no Piotrek, zobacz, lubisz karcianki, to nie jest jakaś super skomplikowana karcianka, zobacz, może ci się spodoba, więc zobacz, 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 aż w końcu zobaczyłem, rozłożyłem, zagrałem i co o tej grze myślę, to będzie oczywiście na końcu tego materiału, ale wiecie, podzielę się z wami jeszcze teraz pewną taką refleksją, że psy chyba są troszeczkę pomijane przez autorów gier planszowych, no bo zobaczcie, jeśli miałbym teraz wymienić gry o kotach, to nie ma problemu, będę nastukał może z 10 gier, ale jeśli teraz bym miał, nawet możecie zrobić sobie takie ćwiczenie, zastanówcie się teraz na chwilkę, ile gier o psach znacie. No właśnie, tych gier jest zdecydowanie mniej niż o kotach. Jakie są tego przyczyny? Nie mam zielonego pojęcia. Ja jeśli miałbym wybierać kot lub pies, wybierałbym psa, ale czy wybiorę najlepszą grę o psach, to sami zobaczcie. Herbatę wasze w dłoń i oglądajcie. Na początek przejdźmy do pierwszego zaskoczenia i też podziękowania dla wydawnictwa Fox Games, ponieważ kiedy dostałem tę paczkę, zobaczyłem, ojej, jaka taka fajna, ładna, kompatybilna paczka, aczkolwiek to pudełko wygląda tak troszeczkę jak z innej epoki. I kiedy otworzyłem, myśląc, że zobaczę tam w środku grę, zobaczyłem, że w środku znajduje się jeszcze jedno mniejsze pudełko, które na takiej pięknej wyściółce znajduje się na nim jeszcze taka właściwa gra. No i teraz w to już możemy zacząć grać. Więc kiedy otworzymy pudełko, naszym oczom ukaże się nieskomplikowana instrukcja informująca nas, że jest to gra dla 2 do 5 osób i plik kart. I to wszystko. A jeszcze lepsze jest przygotowanie do samej gry. Ponieważ w zależności od liczby graczy po prostu musicie przygotować konkretną liczbę kart, nie patrzycie na ich rodzaj, po prostu odliczacie konkretną liczbę kart, które Wam będą potrzebne. Następnie każdy z graczy dobiera sobie po 3 karty. Teraz możecie jeszcze tylko spojrzeć na Wasze pupile i już zaczynajcie grać, bo czas leci. Potem robicie taki wspólny ciąg kart, który będzie składał się z tylu kart, ilu jest graczy plus 1. A teraz nauczę Was szybko w to grać. Tak więc zaczynacie działanie od tego, że każdy z graczy wybiera spośród swoich 3 kart jedną kartę i kładzie przed przeciwnikiem. Następnie odkrywacie te karty i porównujecie numerki. Gracz, który ma wyższy numerek, zaczyna jako pierwszy, a później ten element ciągnie się aż do gracza, który ma numerek najmniejszy. Tak więc gracz z najwyższym numerkiem jako pierwszy zacznie robić swoją turę, która będzie składała się z 3 elementów. Tak więc najpierw dokładamy przed siebie taką kartę psa do jeszcze nieistniejącego rzędu. Jeśli tych psów będziemy mieli więcej w przyszłości, a będziemy mieli, to one będą tworzyły takie bloki rasowe poszczególnych psów. Jeśli mamy już takiego psa, dokładamy do już istniejącego stosiku. Żeby nie było, to Wam pokażę, jak to wygląda w przyszłości. Bardzo proszę, w przyszłości miałbym na przykład psy z 3 ras i teraz dołożyłbym swoją kartę do już istniejącego stosiku. I teraz muszę wykonać jego sztuczkę, którą mam napisaną tutaj.
Łącznie będziecie mieli 9 ras psów. Co dziesiątkę będzie zmieniała się rasa psa, stąd ułożeniem od 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i tutaj mamy dziewiątkę, czyli to nie jest rasa psa, tylko są to koty przebrane za psy, które będziemy mogli dokładać do dowolnego rzędu psów, co też jest istotne, ponieważ im więcej, zresztą zobaczcie, są takie specjalne oznaczenia, które po prostu pokazują, że im więcej macie psów danej rasy dołożonej, tym więcej rzeczy możecie wykonać, dokładając nowego psa. Na tych również kartach znajdują się sztuczki, które w dużej części charakterystyczne są dla każdej rasy, ale będą różniły się nawet w jej obrębie, tak więc liczba możliwości jest w pewnym sensie ograniczona, ale jednak będziecie mogli sobie coś pokombinować. Więc kiedy będziecie wykonywali sztuczki, będziecie zdobywali kości, bo to oczywiście najistotniejsze jest dla wszystkich piesków. Jeśli pozyskacie taką kość, kładziecie pod daną rasą i kładziecie ją z taką jedynką, ale chociaż nie za bardzo wiem, na czym to ma polegać tak w naturze, to wasze kości będziecie mogli sobie ulepszać, bardzo proszę. Będziecie mogli sobie później robić taką dwójeczkę, później dwójeczkę na piąteczkę, a później piąteczka, taka uber kość, która będzie waszą dziesiąteczką. To są wasze punkty, które zdobywacie na koniec gry. Pod koniec swojej tury, kiedy dołożycie i skorzystacie ze sztuczki swojego psa, waszym zadaniem jest dobranie dowolnej karty, która wyłożona jest przez wszystkimi graczami. Potem w ten sam sposób turę będzie miał kolejny gracz, ale tutaj niespodzianka przykra czeka na ostatniego gracza, ponieważ ostatni gracz, który jest ostatnim graczem, będzie mógł dołożyć oczywiście psa do swojego ogródka. Niestety nie będzie mógł skorzystać z jego sztuczki, więc zawsze jest to trochę bolesne. I tyle. Tak wygląda cała gra. I w ten sposób gracie aż do momentu, aż zabraknie wam kart w talii, a dokładnie do momentu, kiedy nie będziecie mogli dołożyć do wspólnej puli tylu kart, żeby było tyle, ile wynika z liczby graczy biorących udział w zabawie plus 1. Wtedy gracie do końca ostatnią rundę i sprawdzacie, który z graczy ma najwięcej punktów z kości, ale również sprawdzacie, jakie bonusy przybadają wam w rozgrywce z uwagi na rasy, które znajdują się przed wami. Wtedy, kiedy podliczycie punkty, gracz, który ma ich najwięcej, zostaje zwycięzcą. Na zakończenie, jak zwykle, kilka słów podsumowania. Tym razem powiedzmy sobie coś o najlepszej grze o psach. Jest to na pewno tytuł, który marketingowo w jakikolwiek sposób może spowodować, że parę osób się będzie tym interesowało. Ja muszę też przyznać, że jeśli, nie wiem, widzę jakieś, nie wiem, piękne, switaśne zwierzątka na grach, to raczej nie kupię tego rodzaju gry, ale chyba ja nie jestem targetem, do którego kierowana jest ta reklama. Więc jeśli chodzi o taką warstwę, wiecie, wizualną, ja sobie daruję, ponieważ no, zobaczyłem jakieś te pieski, co po niektórzy, którzy ze mną grali, się rozpływali, o jaki ładny, o jaki fajny. Ja tak stwierdziłem, nie no, fajnie jakby tu był jakiś, nie wiem, mroczny rycerz chaosu, a tutaj, o, tu bym dał, nie wiem, jakiegoś orczasa i troszkę sobie zmieniałem wizualnie tę grę w głowach, więc tutaj może, nie wiem, najlepsza gra o orkach by wyszła, tak, to w tym momencie na pewno dużo więcej osób mojego pokroju by się taką grą zainteresowało, ale dobra, tak czy inaczej, mamy najlepszą grę o psach i jest to zdecydowanie bardzo lekka gra karciana, w którą naprawdę możemy zagrać, tłumacząc tę grę w trakcie już trwania rozgrywki. No bo słuchajcie, no ta gra jest ekstremalnie banalna. Dostajecie trzy karty, z tych trzech kart wybieracie sobie jedną, osoba, która ma najwyższy numerek, dokłada jako pierwsza, później zabiera sobie kartę, korzysta sobie ze sztuczki i tak sobie zbieracie te kości, niektóre kości sobie, nie wiem, upgrade'ujecie, dzięki temu dostajecie punkty, a pod koniec gry, czyli kiedy w momencie skończą wam się karty do dobierania, w dużej części, w dużym uproszczeniu, to liczycie sobie punkty po rozegraniu ostatniej partii. No przecież to jest proste, w tym momencie już wam wytłumaczyłem, jaka jest to rozgrywka, już można sobie nawet czytać z samych kart w trakcie rozgrywki i poznawać grę, więc na pewno dużym atutem tej gry jest prostota. Natomiast czy prostota przekłada się na brak złożoności? Wydaje mi się, że jednak nie. Idzie tutaj pokombinować. Oczywiście to nie jest wymyślenie koła na nowo. To nie jest jakaś gra, przy której, nie wiem, będą wam się paliły zwoje, będziecie tu przesuwali, tu coś. Nie, oczywiście kombinacja i kombinatoryka tutaj będzie występowała, ale na pewno to nie będzie jakaś taka gra, gdzie osoby, które, nie wiem, przed chwilą odsiadły od gier GMT i chciałyby w tym momencie coś innego, bardziej mózgożernego, no to raczej to nie jest wasz adres. To jest taka lekka, familijna gra, gdzie będzie można sobie, nie wiem, pograć w rodzinnym gronie lub po prostu jako filler między dużo cięższymi tytułami. Jako tego rodzaju gra sprawia się naprawdę bardzo dobrze. Jest to gra, która również nie będzie trwała jakoś specjalnie dużo czasu, więc jeśli wam się spodoba w trakcie, nie wiem, luźnej, wakacyjnej wędrówki, czy po prostu jakiejś nasiadówy, to możecie sobie spokojnie zagrać w to jeszcze raz. Ja bym jednak chciał, żeby troszkę w tej grze było więcej opcji, więcej możliwości, no bo tak jak mówię, jeśli mamy sobie te 10 kart, no to właściwie 10 kart, mamy łącznie 10 opcji, które możemy podjąć w grze, więc dla mnie jest to troszeczkę mało, ale tak czy inaczej, nie jest to skomplikowana gra i taką nie miała być i w tym segmencie sprawia się naprawdę ok. Najlepszą grę o psach sobie zostawiam w domku, może jak Ania troszkę jeszcze podrośnie, będziemy sobie w tę grę grali, bo lubi psinki, jak to mówi. To tyle na dzisiaj, do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!